Kanał dostał pierwszą tak wysoką nagrodę na festiwalu w Cannes, mianowicie drugą z kolei co do ważności, tak zwaną srebrną palmę, prawda, złotą dostał wówczas ktoś inny. I dopiero jak gdyby to wyróżnienie sprawiło, że zaczęto patrzeć na ten film nie od strony zawiedzionych nadziei, że nie jest to film, który oddaje w pełni sprawiedliwość powstańcom, że chcieliby, którzy chcieliby zobaczyć siebie, prawda, czy swoich ojców na ekranie pokazanych inaczej. Zwrócono uwagę na nowatorstwo tego filmu. Na no po prostu bezsporny, niewątpliwy talent reżyserski Wajdy. I tak jak wspomniałam, w tym filmie Wajda obrazuje losy dwóch pokoleń. Tego starszego, jak powiedziałam, tego starszego brata, którzy, i tu są dwaj główni przedstawiciele, dowódca Zadra i porucznik Mądry, oraz młodych ludzi, których najlepszym, takim pełnym reprezentantem jest Korab. Miał go grać początkowo Maciej Cybulski, zagrał Tadeusz Janczar i, prawda, jemu podobni, którzy nie mają tak eksponowanej roli, ponieważ po prostu w trakcie wydarzenia, wydarzeń w kanałach giną wcześniej, jak powstaniec Smukły, którego zagrał Mikulski, zwracając wówczas na siebie uwagę. Jest fundamentalna różnica w postawach tych ludzi. Otóż Zadra i Mądry są sobie przed, przed, przeciwstawieni, ponieważ Zadra jest tym człowiekiem w pełni odpowiedzialnym, który myśli za innych, który chciałby przede wszystkim ocalić swój oddział i który ma pełną świadomość bezcelowości powstania, że ta akcja po prostu nie miała szans powodzenia, nie mogła się udać, że był to rodzaj, prawda, okrutnej, krwawej hekatomby, w której zginęło niepotrzebnie mnóstwo wspaniałych, młodych ludzi, kwiat polskiej inteligencji, którego przedstawicielami są właśnie ci z kolejnej generacji, chłopcy tacy jak Korab i Smukły. Mądry z kolei jest po drugiej stronie barykady i jako człowiek nastawiony egoistycznie, który myśli o ocaleniu siebie, o, przede wszystkim o ocaleniu własnej osoby i o tym, by wyjść z tego, z, z, z tej beznadziejnej sytuacji możliwie cało, który sięga przede wszystkim po dziewczynę i po wódkę, by nawet w tych dramatycznych sytuacjach jeszcze coś mieć z życia dla siebie. Natomiast postawa tych innych, właśnie tych młodszych o parę lat chłopców, jest diametralnie różna. Są oni wychowani w etosie, który uważał śmierć za ojczyznę za rodzaj obowiązku. Proszę sobie przypomnieć, że mieliśmy za sobą tylko dwadzieścia lat niepodległości. tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. W związku z tym wychowanie patriotyczne było, no powiedziałam, hasłem dnia, było czymś najważniejszym. Młody człowiek czy młoda dziewczyna byli wychowywani przede wszystkim jako przyszli obywatele, czy jako przyszli żołnierze, ponieważ to poczucie zagrożenia dla świeżo odzyskanej państwowości, pamiętajcie, że przecież zaraz potem była wojna bolszewicka, prawda? Więc to poczucie zagrożenia było nieustanne. I ta postawa znajdowała swój wyraz, poczynając od niemalże edukacji y, przedszkolnej. Kto ty jesteś, Polak mały? Jaki znak twój? Y, orzeł biały, prawda? I czym jest Polska mą ojczyzną? Czym zdobyta krwią i, i blizną? Czy ją kochasz? Kocham szczerze, a w co wierzysz? W Polskę wierzę, prawda? Zaczynało się od takiej edukacji od dziecka. Jeśli weźmiecie Państwo pod uwagę, nie wiem, powstające wiersze, piosenki, to zawsze jest tam mowa o śmierci. Jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, prawda? Morze nasze morze będzie ciebie wiernie strzec, mamy rozkaz cię utrzymać, albo na dnie twoim lec. Czyli zawsze jest ta alternatywa. Musimy spełnić nasz żołnierski obowiązek, naszą powinność, bronić naszej ojczyzny, a jak nie, to zginąć. Nie ma innego rozwiązania. Jeśli Zadra i ta, prawda, generacja myśli już bardziej trzeźwo, to właśnie Korab i ludzie jego generacji myślą tymi kategoriami, prawda? Zginiemy, ale upuścimy im jeszcze trochę krwi.
I możemy zresztą ślady tej postawy znaleźć nie tylko w Kanale, ale także w innych filmach, w późniejszym Pierścionku z orłem w koronie, gdzie młody człowiek mówi o tym, że powstanie nie poniosło klęski, ponieważ pokazaliśmy światu, że Polak potrafi umierać. I oczywiście Wajda nie identyfikował się z postawą tych chłopców, prawda? Tylko pokazał bezsens tej tragicznej ofiary i ten dramatyczny, jakiś niegodny koniec, prawda? Ten jak szczury w kanale. Jest w tym coś, w tej śmierci coś degradującego, poniżającego, okrutnego. Jak mówię, dyskusja toczyła się wokół zajmowanych, postaw zajmowanych przez bohaterów. Kiedy Zadra jako jeden z nielicznych wychodzi z sierżantem z Kulą z kanału, wychodzi jako jeden z nielicznych fortunnie, to znaczy wychodzi tam, gdzie, skąd możliwe jest ocalenie i przekonuje się, że oddział nie idzie za nim, że nie ma nikogo, ponieważ w tych kanałach pogubili się i sierżant Kula utrzymywał go w przeświadczeniu, że wszystko jest w porządku, oni idą za nami, prawda? Ponieważ tam były jakieś echa, to więc można było sądzić, Zadra mógł w dobrej wierze być przekonanym, że rzeczywiście wszystko jest w porządku. I w tym momencie, kiedy się przekonuje, co się stało, że był wprowadzany w błąd, w błąd, strzela do sierżanta, a sam schodzi do kanału po swoich ludzi. My wiemy, że już ich nie odnajdzie, ponieważ jedni zginęli, a przeważająca część oddziału i porucznik Mądry wyszli prosto w ręce Niemców. Więc jest to taki, prawda, rodzaj w końcu u tego tak racjonalnie myślącego człowieka, rodzaj takiego romantycznego gestu, ale wynikającego z poczucia odpowiedzialności, prawda. Dowódca nie ma prawa, nie powinien opuścić swoich, swoich żołnierzy, swoich podwładnych. Jeszcze inny moment, który był tak ostro krytykowany. Samobójcza śmierć Halinki, która jest nieprzytomnie zakochana w poruczniku Mądrym, nie wiedząc, że to człowiek żonaty, prawda? I kiedy się o tym przekonuje, popełnia samobójstwo.
Znaczy, samobójstwo nie jest może nie tyle wynikiem zawiedzionej miłości czy oczekiwań tej dziewczyny, ile tego poczucia beznadziei, które płynie z sytuacji bez wyjścia. Ona i Mądry znajdują się w pewnym momencie w takiej sytuacji, w której nie wiedzą, dokąd iść, nie wiedzą, którędy wyjść. I mają to przeświadczenie, że to już jest koniec. I wtedy właśnie Mądry wykrzykuje, że to nie może być koniec, ja nie chcę umierać, ja nie chcę zginąć, ja mam dla kogo żyć. Woła, o, o, wyciąga obrączkę, mówi o swojej żonie, o swoim dziecku. I to powoduje u tej dziewczyny tak dramatyczny kryzys. Właściwie w tym filmie czepiano się wszystkiego, nawet tak przelotnych scen i sytuacji, jak ta, kiedy któryś z bohaterów pyta ranną dziewczynę na noszach, czy to poważna rana. Ona mówi: nic, głupstwo. I kot się ześlizguje, pokazuje odciętą nogę, pokazuje kikut. Więc właśnie znów podkreślenie tego, że tej gotowości na śmierć, gotowości na najwyższą, gotowości do najwyższej ofiary. Kanał jest poprowadzony kilkoma wątkami. To znaczy mamy wątek Koraba i Stokrotki, rannego powstańca i kochającej go dziewczyny, która za wszelką cenę próbuje go uratować. Wątek Mądrego i Halinki, Halinka ginie, Mądry wpada w ręce Niemców. Wątek dowódcy, który traci swój oddział i w końcu wątek szalonego kompozytora, człowieka, który nie jest członkiem oddziału, tylko trafia przypadkowo do kanałów i w pewnym momencie popada w szaleństwo. Kanały okazały się scenerią bardzo fotogeniczną, zarówno jeśli chodzi o stronę operatorską, jak też jeśli chodzi o stronę dźwiękową. Wyolbrzymiały echa, wszelkiego rodzaju dźwięki, wprowadzając taką atmosferę niesamowitości, grozy, zwielokrotniając każdy, każdy efekt. Po tych, prawda, filmach przyszły następne, następne sukcesy i następne próby podsumowań, co te utwory dały polskiemu kinu. Otóż najczęściej charakteryzuje się filmy szkoły polskiej, zwłaszcza takie filmy jak Kanał, Popiół Diament, Eroika czy Guzowate Szczęście, jako filmy o starciu człowieka z historią.
Jako filmy o losie Polaka. Losie Polaka, który zdeterminowany był w, w przeważającej mierze nie poprzez własne wybory, ale właśnie przez ów wiatr historii. Że bohater, bez względu na to, kim jest, jest konfrontowany z wydarzeniami dziejowymi, z drugą wojną światową, okupacją, powstaniem i później długim i nękającym okresem stalinizmu, który paraliżował życie społeczne i zwracał ludzi przeciwko sobie.